Dobra, ogólnie jestem już w samochodzie, mam wszystkie potrzebne rzeczy i jadę na kontrolę do mojej pani ginekolog. Troszeczkę się stresuję, bo nie wiem, co ona mi powie. Nie wiem, czy tam się wszystko dobrze, wiecie, zagoiło, czy dalej się goi. Troszeczkę, no kurczę, stresuję się. Dobra, ale nie będę, ja jestem taka, że ja sobie dużo, wiecie, wmawiam, ja dużo analizuję, ja zbyt dużo myślę i sama siebie nakręcam. Zawsze mój brat się o to denerwuje na mnie, że wiecie, że ja w ogóle denerwuję się rzeczami i stresuję się rzeczami, na które nie mam wpływu i że po prostu obsesyjnie o wszystkim myślę, obsesyjnie wszystko analizuję. I wiecie, jak ciężkie jest tego nie robić. Powinnam przepracować to z psychologiem, nie? Ja to wiem. Dobra, ja jadę, bo oczywiście jeszcze się stresuję tym, że muszę znaleźć miejsce gdzieś w pobliżu, a są godziny szczytu i kupić bilecik. Także no stresik, stresik. Totalny. Dobra, jestem już po wizycie. Jajnik wraca do formy tego zdrowego. Jezu, jak ja nie lubię, jak ktoś mi tu przechodzi. Tak, jajnik przechodzi do tej formy takiej, wiecie, normalnej, zdrowej, ma pęcherzyki takie normalne i zaczyna naprawdę ładnie się goi. Za 2 tygodnie mogę wrócić do lekkich ćwiczeń na siłowni, więc to jest po prostu dla mnie mega. Pani powiedziała, że nie muszę czekać tego kolejnego miesiąca, bo mam kolejny miesiąc. Musiała mi przedłużyć zwolnienie, bo jednak Trzeba więcej czasu na rekonwalescencję. I tak, nawet zaleciła sama właśnie wrócić za te 2 tygodnie na siłownię, bo wtedy za 2 tygodnie będzie pewność, że wewnątrz szwy. W ogóle pani na USG pokazała mi, gdzie był ten guz, gdzie był wycinany, gdzie on był, w sensie pokazała mi szwy w środku. I ja takie, że co? <laughs> Śmiesznie to wyglądało wszystko. I powiedziała, że właśnie, że ona wręcz zaleca, że te 2 tygodnie to, że za 2 tygodnie to już będzie taka, wiecie, pewność, że te szwy, że tam w środku nic nie puści, bo one się już rozpuszczą i nie będzie miało co, wiecie, pęknąć i w ogóle. I mówi, że jak najbardziej do takich lekkich, lekkich ćwiczeń już mogę wrócić. W sensie, wiecie, pewnie jakieś może chodzenie na bieżni, jakieś, nie wiem. Ale to liczę, że to mój brat coś wykombinuje. On jest trenerem moim, <laughs> więc... Dobra, ja wracam do domu. Jestem głodna.
Tak mi się marzy, że w końcu pójdę z Samsung do kina albo do
Czekaj. No czekaj, czekaj. Nic.
Już kurwa. Ale ten.
Musicie zobaczyć, jak to jest, kurczę, pięknie. Jest po prostu cudownie. I co jest najlepsze, wcale nie jest tak gorąco. To jest teraz dosłownie idealna pogoda. W sensie jeszcze o 18 było zbyt ciepło. Było po prostu ponad 20 stopni, a ja w takiej pogodzie nie żyję. Jasper tak samo. I no idziemy. Tu, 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 chodź. Jasper tak samo i było już za gorąco. Ale teraz jest bodajże 18. Mam bluzę, mam krótkie spodenki i jest, kurczę, świetnie. Ale jest, kurczę, pięknie. Dziwny pan z drzewem. Jasper zaniepokojen. Jest okej. Ho, idziemy. No idziemy.
Nie ma. Chodź. No. Super. No. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Jest po prostu cudownie. No a chciałam w sumie tylko powiedzieć, że jest właśnie, że jest pięknie. Jest piękna pogoda. I że jutro wstaję wcześniej, bo jadę do medycyny pracy, będę od razu robić badania. W piątek będę miała lekarza. Więc jak mi się coś uda nagrać i nie zapomnę, to będzie dłuższy vlog niż 10 minut. <laughs> Bez jaj. Ogólnie jestem już po medycynie pracy. Teraz będę jechała robić badanie krwi, mocz i ogólnie jakby dziwnie, bo muszę jeszcze zrobić prześwietlenie płuc. Nigdy nie musiałam robić prześwietlenia płuc. Wydaje mi się, że ogólnie chyba ludzie nie robią prześwietlenia płuc, kiedy wracają do pracy, zwłaszcza że ja pracuję w gastronomii. To dziwnie w sumie. No ale nic, no jedziemy. Dobra, ja już jestem po pobraniu krwi, teraz będę leciała zrobić to prześwietlenie płuc. Cholera.
No.
Większość mojego dnia to spacery. Ale możecie nie... O, nie widzicie moich oczu, jak tak. Dobra. Jasper! Boże, ty frajerze. No, jutro jadę do ginekologa już na ostatnią kontrolę. I oczywiście zapomniałam wcześniej odebrać wynik histopatologiczny, <laughs> więc ginekologa mam na 13. A wyjadę wcześniej i pójdę odebrać sobie ten wynik histopatologiczny. Problem polega na tym, że ja nie jestem pewna, gdzie mam iść.
Żeby ten wynik odebrać, więc będę błądzić, myślę, przez jakiś czas, ale wiecie, coś tam się wykombinuje, jakoś się odnajdę. <laughs> Nie mam wyboru. Wiecie, co wam powiem? Że chyba dawno się tak nie cieszyłam z powrotu do pracy. Poniedziałek to będzie ciekawy dzień. Pierwszy dzień w pracy po 2 miesiącach. <laughs> Frajer. Czekaj, czekaj. No. Czekaj, zostaw. Zostaw, zostaw. Omiń. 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 O nie! <laughs> Dobra, jestem już po wizycie i dostałam zielone światło, żeby wrócić do pracy, więc ja się mega cieszę. Już w ogóle zaczęłam już właśnie robić te badania, więc nawet jeśli by mi nie zalecała, to w sensie nie zalecała wrócić do pracy, to i tak bym chciała wrócić. Ale najlepsze jest to, że już nawet miałam owulację z tego jajnika. Działa! <laughs> Działa i to bardzo dobrze. I ja nie mogę, ja się cieszę. Bez kitu. Ja jestem po prostu tak szczęśliwa, że wy sobie nawet tego nie wyobrażacie. O matko! Widziałam te pęcherzyki. I widziałam dowód, że była tam owulacja. Ekstra! Ja cię kręcę. To pieseczka.
Maseczka. Cześć! Taka kiełbaska. Taka jest kiełbaska. Kiełbaska. Robię sobie spaghetti na obiad i ja zawsze mam tak, że daję sobie sos. Sos i jeszcze ewentualnie coś z paczki do tego i mięsko. Mięsko już się tutaj smaży. Wodę na makaron zostawiam i jestem głodna.
Zobaczcie, co uroczego tutaj zobaczyłam. Pieseczek leżał na moim sweterku. Na moim sweterku leżałeś? Na moim sweterku leżałeś, tak, o ty. O ty, uroczy. Ogólnie tak wygląda już skończony sos. Jeszcze troszkę się tam podgrzewa i będzie skończony. No wygląda świetnie, a smakuje jeszcze lepiej. Nie żebym się chwaliła. Dobra, będziemy pieskowi troszeczkę czyścić uszka. Taki super jesteś, no. On tego nienawidzi. Nienawidzi. Najpierw będziemy płukać. Tak, super. No czekaj, jest okej. Jest okej. Dobrze, super pies. No tak, taki dzielny, super, tak. Tak jest, piesu, tak jest, tak. No jest okej. Chodź do mnie. Jasper, chodź. No chodź tu do mnie. No już, tak, ojej. No jaki ty biedny jesteś, tak. Ojej, no taki biedny, to o jest, tak? Ojejku. Tak jest. No już. No już. Super. Tak. O. No już. O, jaki super pies. O, jaki super pies, tak. O, jaki super. No jest okej, jest okej. No już. No jest okej. No już. No już. Tak, super. Taki jesteś, chodź. Taki jesteś, no super. Także tak, ładnie przepłukane. Super, taki dzielny, tak. Taki dzielny, super pies. Tak. A teraz będziemy... Uff.
Ładnie, a teraz będziemy fajnie tak psikać. Fajne jest to, że to nie jest taki głośny, więc on się nie będzie aż tak bał. Super! Ale pies, super pies, tak. Ale pies, ale super. Dobrze. No jest okej, jest okej. Jest okej. Super. Ekstra, tak. Super pies, tak. Okej. Co robi Klaudia w pracy? Siedzi. Akurat dzisiaj tak wypadło, że nie ma za bardzo pracy, bo są czyszczone te rury. No dobra, ogólnie nie miałam nagrywać tego vloga, w sensie tygodniowego kolejnego, bo mi się nie chciało i w sumie nie miałam żadnych takich kreatywnych planów. Sorry, ale świeci mi słońce i ja po prostu nic nie widzę. No, więc miałam nie nagrywać. Miałam, ale nagrałam w pracy dwa krótkie filmiki. Teraz jestem po pracy i chcę opowiedzieć w ogóle, że było kurczę tak super. Ja jestem po prostu tak zmęczona, ale wiecie, jak to jest, kiedy wiecie, że spędziliście produktywnie dzień, za który wam zapłacą i czujecie się zmęczeni, ale to jest taka satysfakcja. Dosłownie czujecie taką satysfakcję z tego, że jesteście zmęczeni. I teraz jadę jeszcze na szybkie zakupy do Lidla, więc mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. To wtedy bym wam pokazała po prostu, co kupuję. Dobra, no to o mój Boże, kończę to. Ej, ale w sumie ładnie wyglądam w tym słońcu. Widzicie, jak to jest, kiedy człowiek w końcu zaczyna dbać o cerę. W Lidlu nie ma nigdy zielonych oven baked. Nie lubię papryki. Potrzebuję nowej. Nie wiem, którą. Jezu, życie, jak mi kości strzelają. Jakąś najtańszą.